Witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Kopaczyk 232002, Murzyn Dnia. A z drugiej strony Skype'a.
Strap 318, a z trzeciej?
Milek 02.
Strony mocy Skype'a.
Milek 02.
Dobra.
Dobra, Milek 0222.
Wszyscy przedstawiamy.
Dobra, F5. W tym poradniku zaprezentuję wam, jak przeżyć pierwszą noc. Po pierwsze musimy mieć drzewno.
Aha, i muszę wam coś
Drzewno.
Drzewno, no tak się mówi.
powiedzieć.
Kochane drzewno.
Piotrek, Piotrek,
Są cztery gatunki drewna. Jest tropikalne, które tam sobie rośnie, dębowe, brzozowe i sosnowe.
Piotrek.
Czy świerkowe.
Aha, i od razu mówię, ci, co lubią grać w różne gry na gry.pl, też wyszedł Uphill Rush 5, bardzo fajny, teraz właśnie gram.
To robię poradnik.
Zapraszam do grania, może zrobimy też parę filmików, ale jeszcze zobaczymy.
No.
Dobra, mów co tam, rób co tam chcesz.
I od razu uprzedzam, żebyście się nie bali, że moby się nie spawnują w dzień. Moby to potwory.
Tak. Bo jeden nasz znajomy myślał, że moby się spawnują w dzień i
To też
Rozstawia wszędzie pochodnie.
spawnują naszą chatkę.
A potem się dziwi, że nas okradają.
na fajnym...
Na multiplayerze.
Jezus, metą pinąłem, kurde.
Najpierw potrzebujemy kilofy. Kilof się kraftuje w ten sposób.
Patyczki, dwa patyczki i trzy takie...
No dobrze, właśnie pokazuję. Strapcio. Łopata także będzie nam potrzebna.
Dwa patyczki, trzy drewno. Kurde, nie udało się.
A także będzie nam potrzebna motyka, ale na siekierę już mnie nie stać.
I do czego w ogóle motyka?
Dobrze, a więc teraz musimy wykopać. Od razu znaleźliśmy tutaj, widzę, żelazo. Ale najpierw musimy wykopać węgiel, to podstawowy materiał.
Do trawy.
Możemy także z niego dostać doświadczenie. Przyda się w ulepszaniu rzeczy.
Aha. A i w razie czego jakbyście wykopali żelazo, dla niektórych, którzy jeszcze nie wiedzą, to żelazo się nie kraftuje, żelazo się przepala.
Tak.
Od razu mówię.
To jest bardzo ważne.
Żeby potem nie było.
No, żeby potem będą mówili, że tego nie powiedzieliśmy.
Najlepsze są diaksy.
No. I w tym czasie, kiedy będę mówił, kiedy będę robił poradnik, to też to będę też mówił, jakie kilofy się wykopuje materiały.
Będziemy dawać jakieś różne rady, tak?
Na przykład węgiel się wykopuje wszystkimi kilofami.
Na przykład, aha, i muszę też was uprzedzić,
Żelazo wykopuje się minimum kamiennym.
Słuchajcie, powiem wam, że od razu że złoty miecz jest słaby. On bardzo szybko się kończy po prostu.
Złote narzędzia w ogóle.
No, wszystko co jest złote jest do dupy.
Tak, no właśnie.
Ej, nie mów tak brzydko, bo może nas oglądają czyiś rodzice.
Tak, no ale... No dobra, wie...
Kręcisz live'a?
Potem jeszcze będą nam kazali to cenzurować.
Nie. Kurna.
Cenzurujcie!
Pieprzone rakiety.
No bez jaj!
I pierwszy, jak widzicie, co tutaj znaleźliśmy, to jabłuszka. Jabłuszka można jeść. I jak widzicie,
No.
Ale skafa.
kotek! Jabłuszka można jeść i się bardzo śmiesznie je. Kotki można oswajać, tylko nie wiem jak.
Rybą, surową.
A, rybą.
Aha, i pamiętam, co mi Miłosz mówił, że w Minecrafcie zupę grzybową się je, a nie, nie?
No.
Zatrzymaj to nagranie!
A nie pije. Nie, nie!
Tak, zatrzymaj, bo Miał znowu powiedział moje imię.
Nie zatrzymam, bo już masę tego nagraliśmy.
Miał powiedział moje imię.
No Boże, przecież już od razu wiedać.
Sam powiedziałeś na początku.
<laughs>
To każdy wie, że jesteś miły.
Dobra, no. Boże, no to wiadomo. Jezu. Dobra, nagrywajmy. No ja też miałam taką wpadkę, pokazałam too many items.
Dobra, ja jestem Michał, Piotrek to Piotr. A Piotrek ma na imię Piotrek.
<laughs>
No i...
A Miłosz ma... Miłosz?
Nie.
Nie no, łata. Ja chcę zrobić ten frajerwerki, to
Dobra, no nie frajerwerkuj mi już tu. Dobrze, więc jeszcze potrzebujemy do stworzenia siekiery potrzebujemy trzy sztuki dowolnego materiału. Nie dowolnego, tylko do wyznaczonych. Na przykład diamentów, złota, kamienia.
Moja krowa się rozpędza.
Kobel. Dobra.
Kobel, tak. Kabel.
Tak się robi siekiera.
Zabiłem.
<laughs> Tak się robi siekiera. Jak pewnie...
tak się robi siekiera, what?
<laughs> Pewnie na niektórych filmikach zauważycie, że niektórzy ścinają jednym blokiem, jednym uderzeniem drzewo.
No,
To jest właściwie, to jest mod Timber mod.
to wystarczy to
Albo Tree Capitation, no ale wtedy też ścina też.
Nie rób wody z mózgu.
filmiki z Battlefieldem.
Powiedz mi, powiedz, że dzisiaj nie przyjeżdżasz.
Dobrze, a więc...
Kurna, czemu te rakiety mi nie eksplodują? Bo sobie lecą po prostu. Od tak.
Dobrze. A więc tutaj, jak widzicie, jestem takim supermanem, takim murzynem na tym teksturpaku.
A ja ciągle ginę, no. No.
I tutaj, jak widzicie, już się noc zbliża i musimy sobie zrobić posłanie.
Pobiłem rekord.
Prowizoryczny domek znaczy.
No, posłanie na pewno to po prostu to jest jedna z łatwiejszych rzeczy. Trzy wełny, trzy drewna. Chociaż ostatni mój najnowszy survival po prostu, żeby znaleźć te owce, to ja nie wiem, musiałam chyba pół świata okrążyć. No ale w końcu to łóżko znalazłem.
No to jest bardzo trudne, naprawdę. I pamiętajcie,
Te owce
Bardzo trudne?
żeby się nie oddalać od swojej kryjówki, jeżeli jest w ziemi. Bo nie znajdziecie jej.
zależy, gdzie jest osadzone, bo na przykład w takiej puszczy to rzadko kiedy owca się znajdzie, na pustyni też, najlepiej to na takim no, normalnym, prostej ziemi i tam drzewka dębowe tam, co tam jeszcze? To wtedy tam jest najwięcej owców, bo po prostu owiec.
Dobrze, a więc w tym odcinku pokazałem, jak przeżyć pierwszą noc. Dziękuję za oglądanie.
Żegnamy.
No, narka.
Do widzenia.